Siemaneczko, z tej strony Dominik, a to są ciekawostki z gry Battlefield 4. Kliknij na jedną z ciekawostek, aby ominąć nieinteresującą ciebie część odcinka. Zacznijmy z pierwszą ciekawostką. Grając na dodatku Final Stand na jednej z zimowych map możemy znaleźć małe, śnieżne miasteczko, przy którym stoi nieco większy dinozaur. A czy wy już ulepiliście swojego bałwana? Pora na drugą ciekawostkę. Czy wiedziałeś, że biorąc sopel lodu możesz go użyć jako nóż? Nawet po zmianie broni na karabin i z powrotem na nóż, po zebraniu tego sopla wciąż trzymamy go w ręce. A teraz ostatnia, czyli trzecia ciekawostka. Nie wiem jak wy, ale po zobaczeniu tego robota od razu pomyślałem o starym, dobrym Battlefieldzie 2142 oraz o najnowszym trailerze Star Warsów. Po aktywowaniu tego robota słyszymy następujące dźwięki. To już koniec, jeżeli chodzi o ten odcinek ciekawostek. Mam nadzieję, że zostawicie komentarz lub przynajmniej ocenicie filmik. Polecam również sprawdzić mojego live streama czy fanpage'a, do których linki znajdują się w opisie. Także pozdrawiam, do zobaczenia na polu walki.